Witam serdecznie. Kochani, chciałbym parę słów w takim temacie. Dlaczego Jezus, ja nazywam go Joszuą, rozstał się z Magdaleną? Dlaczego na ziemi nie ziściła się tak potężna miłość? Kochani, napisałem o tym książkę Jezus zwany Chrystusem, ale to ledwie kilka, 300 stron krótkich przesłanek z życia, z przejawienia się potężnej istoty światła, którym On jest, którym przybył, którym powrócił jako światło, w którym ciągle powracał, aby przywrócić to światło ludziom. Demony je skradły. Bogowie zagubili się. Jezus to wcześniejszy Zeus. I teraz, kiedy przyjrzymy się mitom, widzimy obraz tego świata, widzimy przekaz momentu upadku. Mity były rodzajem zakodowania ludzkości <clears throat> w świecie upadku. Abyśmy ciągle upadali, abyśmy kierowali się na dewiację, abyśmy pielęgnowali, kultywowali taką upadającą w cudzysłowie miłość. Świat dewiacji. Podają o tym mity. Podają to mity. Wypaczenia. Uzależnienie jednej rasy od drugiej. Władanie. I tak ulegliśmy władaniu świata demonów, które <clears throat> dosłownie zajęły naszą świadomość. Powróćmy do tych mitów. Ile w nich prawdy, sami odczujcie. Zeus zgwałcił Demeter. Ona uciekła pod ziemię przed tym <laughs> molestowaniem i zamieniła się w węża. On również zamienił się w węża.
Ale <clears throat> ta wibracja przemiany bogów w wężowy świat pozostała. Świat wężowy to byty i istnieją dotąd, pokąd my <clears throat> dajemy im właśnie swoją moc, pokąd my dajemy im życie. I pora to przywrócić. Tak upadliśmy. Z tego został zrodzony świat wężycy. Świat larwy, modliszki, kobiety <clears throat> uśmiercającej. On nazywał się ojcem, ale jawił się, <laughs> ale jak się temu bliżej przyjrzysz, ten ojciec jawił się ojcem wszystkich dzieci. Poniekąd tak to wyglądało, bo chodzi o to, abyśmy my wydostali się z władania byta, węża, zmiennokształtnego bytu, który <clears throat> przejął naszą świadomość. I tak to trwa do teraz. Wężyca działa, wężyca istnieje. Do wężycy modlimy się jeszcze, modliliśmy się w kościołach śmierci, w kultach, w sektach śmierci, klękając na kolana, nazywając ją Panem, ten byt. On się przejawiał <clears throat> w nas, przejawiał się w Hitlerze, w Putinie, Stalinie, papieżach, <laughs> nawiasem mówiąc, jednych z największych zwyrodnialców ziemi. Kochani, pora największa to uporządkować. Późniejsze mity o Joszule zostały spisane grubo po jego odejściu, po jego ewakuacji do Kaszmiru, poniekąd po jego ucieczce. Napisano tak zwane 24 znane są, ktoś policzył, tak zwane Ewangelie. I chociażby w Ewangelii Tomasza <clears throat> mówi się, że on całował swoją ukochaną Magdalenę w usta. Tak całuje się partnerkę ukochaną. I z tej miłości, z powrotu bogów, z tych istot, którzy byli gotowi przynieść to światło i odrodzić prawdziwą, czystą miłość, zrodziła się Sara. Sara. Kim była Sara? Sara to powrót wężycy.
To powrót Persefony. <clears throat> Bogowie świadomie powrócili i <clears throat> nieprzypadkowo pojawili się w plemieniu Izraela, w plemieniu <clears throat> wężowego świata. Joszua nazywał ich prawdziwie plemię żmijowe. Tak, to wybrani demona Jahwe i poprzez ich modyfikację, dosłownie wręcz modyfikację ich <clears throat> ducha i ich umysłu, zostali przygotowani jako rasa panów, jako pośrednicy między <clears throat> demonem i ludźmi, którymi oni mieli zawładnąć, z których <laughs> mieli czerpać. I tak poniekąd było do teraz. <clears throat> Świat Putina, świat <laughs> Bidena, czy jak on tam, amerykańskiego prezydenta, świat Queen, świat Angeli, to jeden świat. I o tym mówię, ale <clears throat> wygląda to jak mówienie o spiskowych teoriach, tylko że one tu są faktem. Oni poniekąd wszyscy są tu w zmowie, odgrywali dla nas, byli w zmowie, odgrywali dla nas rolę, aby nami władać. Światło Joszuy powróciło ponownie, aby odrodzić to, co nie udało się, bo <clears throat> zrodzenie wężycy spowodowało <clears throat> w owym czasie na ziemi Izraela, że rozpoczęły dziać się niezwykłe rzeczy. Świat węża czy wężycy dosłownie rozpoczął szaleć i w pewnym sensie Joszua musiał zrejterować, aby nie być unicestwiony, tak jak przygotowały to dla niego przepowiednie, mity, że ma być ukrzyżowany, że ma być złożona z niego ofiara, aby wężyca mogła się odrodzić, aby Mogła powrócić wręcz jako człowiek i tym samym nie udało się odrodzenie kobiety. Kobieta poniekąd to matka, to ziemia i ona została zniewolona, to źródło życia. Ona została przejęta i na kolejne tysiące lat została przejęta poprzez demony, poprzez świat ciemności, poprzez kościoły. Podążyła <clears throat> jako dziecko wraz z matką, z którą <laughs> Magdaleną, z którą zostali rozdzieleni. Miłość nie wytrzymała próby czasu. Miłość nie wytrzymała potężnego opętania świata ciemności, który napierał w niezwykły sposób poprzez ludzi, że ci sami, którzy widzieli światło Joszuy, których przeniknięcie tego światła dosłownie czyniło cuda, ci sami za moment krzyczeli uwolnić Barabasza, powiesić Jezusa. On to przewidział. Przewidział, że ziemia nie jest gotowa na przyjęcie prawdy, na przyjęcie źródła życia, że moment, w którym się pojawili, nie jest korzystny. Dlatego mężczyzna kolejny raz się poddał. Tych cykli powrotu bogów, powrotu boskiej świadomości w dziejach Ziemi było wiele, bo to wszystko ciągle się powtarzało. Mity o Adamie i Ewie w wielu kulturach istniały i powracali bogowie, aby naprawić to, co zostało zepsute. To, czego dokonaliśmy zrujnowania, a oddaliśmy życie, bo oddaliśmy światło życia, bo wężycę ciągle przyjmowaliśmy jako miłość, jako istotę ludzką, wręcz jako istotę boską, a to jest nieprawda. Jedyna miłość, jaka jest, jest we mnie i ta miłość rozświetla we mnie.
Tak kobietę, jak i mężczyznę. Tak mężczyznę, jak i kobietę. I <clears throat> takie pojednanie pełne, pełne stanięcie z prawdą, że staliśmy się świat dziećmi węża, dziećmi bestii, jest uprzytomnienie tak w mężczyźnie, jak i w kobiecie. Kobieta uległa, popadła w strach i nie nastąpiło pełne odrodzenie dziecka. Zabrzmiały <laughs> trąby demonów. Czasoprzestrzenie się rozdzieliły, <clears throat> powodując tak, aby oni już nigdy się nie spotkali. Na pozór rozdzielili się na chwilę. Obiecali sobie, że się odnajdą, a tak się nie stało. Dlatego w miłości serca każdego proszę o odczucie tego, że tą wibrację Joszuy przyjmuję, bo tak przyjmuję jego światło, że tę wibrację Magdaleny, kobiety życia, przyjmuję, bo te prawdziwe połączenie odradza życie, odradza córkę światła i odradza syna światła, odradza mężczyznę, który stał się w tym świecie narzędziem demonów. Jeszua się salwował do Kaszmiru, podążył do Indii i nigdy już nie odnalazł ponownie drogi powrotu. Ale to jest nieprawda. Jego wibracja jest w każdym. To nie jest tak, że jest podział na duszę. Światło miłości jest w tobie, jest we mnie i ty możesz je odrodzić. Tak powracasz jako mężczyzna i jako kobieta. W ten sposób powraca w nas miłość jednocząca, odradzająca dziecko ziemi, odradzająca miłość, odradzająca syna. W ten sposób znika rozdzielenie na ojca i syna, na matkę i córkę. To jest jedna piękna świadomość. I ta świadomość na ziemię powróciła. Chodzi o to, abyś z całą miłością, z całą godnością istoty światła to przyjął. Kocham, kocham, kocham.